Witam, z tej strony Kapitan Harnaś. Ostatnio zostałem zjechany za to, że uznałem obrażanie młodych ludzi za nietolerancyjne, więc myślałem, żeby sobie poprawić humor, to opowiem o największych bzdurach, jakie usłyszałem na religii. Zaznaczam, że ja nie chcę tutaj obrazić żadnej wiary, jestem sam osobą bardzo wierzącą. Ale zacznijmy od tych wszystkich bzdur, które ja tam słyszałem. Pierwsza bzdura to jest taka, że kiedyś pamiętam, że pani na religii mówiła taką historię, że jakiś tam profesor kazał napisać, że Boga nie ma, jakiś gościu napisał tam, że Bóg jest i później pani powiedziała, że to był Einstein i to jest w sumie dziwne, ponieważ Einstein był Żydem i później był ateistą i tak w sumie później o tym nie myślałem, aż do pewnego czasu, kiedy na stronie atrapa.pl, polecam wam stronę atrapa.pl, czy tam atrapa.net, nie pamiętam już, polecam wam ogólnie stronę Atrapa, zauważyłem, że to jest po prostu jakiś łańcuszek, jakaś legenda miejska, że jakiś taki te, wiecie, że to jest nieprawda. No więc mieliśmy rozpowszechnianie takich łańcuszków różnych na religii, to jest taka historia, jakiś szlagier internetowy chyba. Kolejna dziwna rzecz, jaką na religii jaką słyszałem na religii, jest taka, że pani mówiła, że kiedyś Węgrzy nie lubili tego swojego premiera, tego Orbana, i później to Maryja zrobiła i później oni w ogóle, jak coś tam mieli źle, to oni chodzili do tego Orbana, <laughs> bo Boże, nie. Kolejną dziwną rzeczą jest oglądanie tego filmu chyba Największy z cudów. Wiecie tego, który wyglądał jak GTA San Andreas? Tak. Po prostu oglądanie tego filmu. Tak, oglądaliśmy ten film. Ale chyba nic nie przebije jednej rzeczy. Konkretnie. Pamiętam, że kiedyś tam pani na religii mówiła nam taką historię, że był taki chłopiec, który lubił sobie grać w piłkę i rodzice się jego czepiali, że zamiast zajmować się dziadkiem, gra w piłkę i jak on się nie będzie zajmować tym dziadkiem, to oni oddadzą tego dziadka do domu starców. Jezu, to nawet nie było śmieszne, to jest drastyczne. Widzicie, jak to by musiało wyglądać w realu. No synek, za dużo grasz w piłkę, powinieneś się zajmować dziadkiem, powinieneś mu zbierać, powinieneś mu tam zmieniać pampersy, gotować jedzenie, ogólnie wszystko powinieneś przy nim robić. A jak nie będziesz tego robił, to my go oddamy do domu starców. No Jezu, to jest naprawdę drastyczne i jeszcze rozumiem, gdyby to było, jakbyśmy mieli teraz 17 lat, ale pani ją tu mówi, jak my mieliśmy chyba z 8 lat, czy tam 9. I to chyba nic nie przebije tego, no. Jezu, ja już nawet, to co do tego to ja nie mam pytań. Co do tego to ja nie mam pytań żadnych po prostu. I to by było na tyle. Na razie, cześć.